Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Target Destroyed. Dzisiaj otwieramy Tirpitzem i no, Tirpitz versus krążowniki. Tutaj tak naprawdę cała bitwa to było jedno wielkie strzelanie do krążowników. Skończyło się to dla nich <laughs> marnie. Jak widzicie, Czapajew płynie sobie pięknie, pokazując burtę, więc tutaj tylko czekamy. Salwa poszła, część pocisków, chyba dwa zatrzymały się gdzieś mi tutaj na skale, ale wystarczyło. Cytadela wpadła i mamy mój ulubiony medal. I tym oto optymistycznym akcentem zaczynamy kolejny odcinek Target Destroyed. I teraz przejdziemy sobie do Marbleheada. Krążownik, który już na moim kanale dosyć, dosyć długo nie występował. Od czasu do czasu sobie nim tam zagram, aby się pobawić. Jak widzicie, płynie sobie na mnie ogniewoj. On ma tutaj torpedki takie badziewia, <laughs> nie oszukujmy się. To jest tylko po to, żeby straszyć przeciwnika. Rzadko kiedy się cokolwiek z nich tutaj uda trafić, a jeśli już, to obrażenia też są jakieś takie nie za specjalne. No ale jak wielokrotnie mówię, torpedy lepiej mieć niż lepiej, żeby ich nie było, bo zawsze to jakieś tam malutkie, bo malutkie, ale wsparcie jest. Poza tym jest dużo krążowników z całkiem niezłymi torpedami. No a tutaj taki ogniewojek się trafił, dosyć szybciutko zmielony, no przez wszystkie krążowniki takie szybkostrzelne będą niszczyciele mielone, dlatego radzę ostrożnie tutaj podchodzić do tego typu przeciwników. Może być to dla Was opłakane w skutkach. Lecimy dalej. Przechodzimy znowu do ciężkiego sprzętu, mianowicie Friedrich der Grosse. Tutaj będziecie mogli zaobserwować coś, co się rzadko zdarza. Taki miły akcent na do widzenia. 17 km, salwa w Iowa i zaczyna kasować. Skasował 3 cytadele, poszedł pod wodę szybko i boleśnie. No, takie salwki każdy lubi, dlatego zostało to uwiecznione. Lecimy dalej. Teraz przejdziemy sobie do Kagero i będziecie mogli zobaczyć dosyć, dosyć miłej, trochę z mojej strony nieoczekiwany, dosyć miły nieoczekiwany efekt torpedowania. Widzicie tutaj wszystko, co trzeba, już mknie w kierunku Kutuzowa. Tak było widać na samym końcu, że ustawia on się frontem do torped, więc ewentualnie tam jedną może zinkasować, ale podejrzewałem, że nic z tego nie będzie. Zostałem lekko Tutaj zdziwiłem się może tak. Lekki szok, no szok nie, ale zdziwienie <laughs> było spore, jak zaraz mi tutaj komunikaty zaczęły wyskakiwać. Zobaczcie, pyk, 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 pyk. No medal jest, który lubię, <laughs> więc już kilkakrotnie go tutaj widzicie i widzieć będziecie. Ja go naprawdę często, często łapię. On jest przyznawany za grę na końcowych liniach i za zbieranie pereł. Wiadomo, pierwsza krew jest zawsze dla tych najmniej agresywnych, dlatego posiadam go w liczbie kilkuset. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tutaj dosyć, dosyć śmieszna akcja jeszcze z testów Z-46 sobie zostawiłem właśnie na taką tutaj okazję do pokazania. Czasem zadziwia mnie to, że gracze na 10. tierze potrafią robić takie rzeczy. Zobaczcie, tutaj ktoś sobie zadymił. Płynie sobie Nowy Orlean, który jak wiadomo ma radar, więc już to jest krążownik, który może stanowić problem. Widzicie, idą z dymu w jego kierunku tutaj torpedy. No słusznie ktoś się chce go pozbyć. <laughs> Jest dużym zagrożeniem. I zobaczcie, stoi sobie Shimakaze w dymku i czeka. Czeka na odstrzał, inaczej tego nazwać nie można. Ma dosyć dobre kamo, mógł tutaj zadymić i po prostu uciec najzwyczajniej w świecie. Widzicie, udało mu się jeszcze Nowy Orlean rozwalić, więc no, niezła robota mimo wszystko. Ale można to było zrobić o wiele, o wiele bezpieczniej. Troszkę postarać się tutaj o to, żeby ten okręt w lepszym stanie i nie pod wodą skończył grę. No ja tutaj na tych niemieckich niszczycielach się absolutnie nie bawiłem. Tam szybciutko wskakiwałem w każdy dymek i rozwalałem, jeśli się coś dało rozwalać. Więc pamiętajcie, teraz są te niemieckie niszczyciele, one mają tutaj sondy i te sondy będą chodzić. <laughs> Jak będą chodzić, to w tych dymkach będziecie widoczni jak na dłoni. Więc trzeba pamiętać, że dym jest oczywiście bardzo przydatny. W dymie można siedzieć, ale wtedy, kiedy nie ma żadnego niebezpieczeństwa, że ktoś tutaj podpłynie, nas wykryje. No bo szkoda, szkoda, tak nieruchomy cel sobie stojący, niczego się nie spodziewający, można i storpedować. Jedne torpedy naprzód, drugie na tył, że jakby cofał, jakby się rozpędzał. No i cały czas łupać w niego i wtedy naprawdę ciężko z czegoś takiego wyjść.
Z tarczą. Raczej to na tarczy się kończy wtedy takie bitwy. Dobra, jedziemy dalej. Czas, moi drodzy, na odrobinę Gearinga. Jak wiadomo, Gearinga nigdy dość. Tutaj akurat grałem, a zobaczcie, z dwoma widzami, dwójką widzów i akcja dosyć, dosyć konkretna, zaraz będziecie mogli zobaczyć. Prawda, no tutaj przeciwnicy się nie cackali, więc było ostro. Tutaj oczywiście Yamato sobie łupie. To jest bardzo groźny okręt. Dla każdego niszczyciela, który już wystrzelił torpedy i więcej nie ma, <laughs> bardzo groźny okręt. No każdy pancernik jest groźny dla niszczyciela, jak już luki torpedowe puste, no to nie mamy czym porządnie go pacnąć. Widzicie, jest jeszcze Loyang. Stwierdziłem, że Loyanga postaram się tutaj w miarę możliwości zdjąć. Oczywiście no dużym, dużym problemem był tutaj ten Yamato cały. I jeszcze, jak widzicie, pojawił się Benson, więc planowałem zdjąć Loyanga, dostałem Bensona i to troszkę, troszkę dużo się zrobiło. Tam oczywiście z tyłu mam wsparcie. Wsparcie zawsze się przydaje. Jak widzicie, Yamato zaczął inkasować torpedy, zinkasował ich 5, więc całkiem ładnie. Benson też zinkasował dosyć sporo rzeczy i już się z nami nie bawi. No tutaj najgorszy był ten Yamato, te jego działa mnie tutaj naprawdę ostro przemieliły. Stwierdziłem, że trochę się może wycofam, ale pazerny byłem. Pazerny byłem jeszcze na tego Loyanga. W dodatku jakiś wrak się tutaj wbiłem. No widać, że pobojowisko jest konkretne i nikt się tutaj nie bawi. Zobaczcie, jeszcze torpedy tutaj poszły. Jeszcze jakąś torpedkę zgarnąłem. To mi się też <laughs> mało podobało. No ale co począć, tak wyszło. Tak ta torpeda mogła być o wiele, o wiele boleśniejsza. Jeszcze poszedł tutaj do piachu kolejny niszczyciel, udało się go rozwalić. Jeszcze Yamato chciałem tutaj skończyć. No zobaczcie, no został na 4 stówach, a jednak nie. No i też do piachu. No taka dosyć konkretna akcja. Całkiem przyjemna. Lecimy dalej. No a tutaj dla odmiany przed Wami starcie Roon versus Moskwa. Osobiście byłem pewien, że to starcie może się skończyć dla mnie w mało przyjemny sposób. Mianowicie Moskwa po prostu zatopi mój okręt bez żadnego tutaj patyczkowania się.
Jeszcze Tirpitz tam gdzieś pomalutku, pomalutku tutaj płynie, żeby pomóc. I zobaczcie, już krążownik rosyjski ciśnie ostro na mnie. To akurat mi jest na rękę, bo jako że ja posiadam torpedy na dwóch burtach, on na żadnej, no to możemy zmniejszać tutaj dystans. Front okrętu, jak widzicie, jest ustawiony tak, żeby przyjmować w miarę jak tylko można najmniejsze obrażenia. Za chwilę przystąpimy teraz po jego salwie do pierwszego torpedowania. Pierwsze torpedy mają głównie na celu sprawić, żeby zmienił kurs, musiał gdzieś odkręcić. No to jak wiadomo, już HP-ków ma bardzo mało, więc tak naprawdę nie robi to większego na nas znaczenia, czy on odkręci, czy nie odkręci, tak już jest trupem. W tym momencie właśnie przypieczętowuje swój los. Łupiemy praktycznie z przyłożenia. Nawet jakby miał wszystkie HP-ki, to nie no wszystkich bym mu nie zdjął z tych torped. Podejrzewam, że jakieś 40 tysięcy mógłbym mu zdjąć. Więc i tak dużo. No nie spodziewałem się, że tutaj tak, a nie inaczej te starcie się tak, a nie inaczej przebiegnie. Niemniej myślę, że widoczek był fajny, że dziewiątka może zniszczyć dziesiątkę, owszem. Tutaj oczywiście niewątpliwie ktoś gdzieś starał się mi pomagać. Nie wiem, czy faktycznie pomagał, można sobie sprawdzić, czy tylko ja ostro w niego łupałem, czy jeszcze ktoś. Ale ta Moskwa tutaj prawie całą bitwę tak stała. Chyba wcześniej, wiecie, przypłynęła gdzieś tu i tak się cały czas cofała. <laughs> Taka gra, no to taką grą to też za wiele się nie ugra, stojąc i strzelając. Nic więcej nie robiąc, nie pływając, no to troszkę ciężko. Dobra, lecimy dalej. Może teraz troszkę Gearinga, <laughs> jako że bardzo lubię sobie bawić się na tym niszczycielu, to zobaczcie, jak pociesznie się sobie na nim bawię. Czasem wychodzi lepiej, czasem gorzej standardowo, ale w większości wypadków wychodzi naprawdę nieźle. Dosyć, dosyć przyjemnie tutaj się wypracowuje przewagę na tym niszczycielu. No, przeciwnicy mają naprawdę przekichane. Jak widzicie, ładnie tutaj oberwał. Niestety nie zaliczyło mi go tam, minimalnie brakowało z tych torped. Zaliczyło mi za to tego. Tutaj mielenie było naprawdę, naprawdę konkretne. O ten kap była niezła walka. Tak siły mieliśmy chyba ciutkę większe. Tutaj ten lotniskowiec starał się pomagać im. O, zobaczcie, jak brzydko się tutaj bawią. Bardzo brzydko. Jedna torpeda weszła.
No nie stoi się w dymie, nie stoi się w dymie, bo może być nieciekawie. Prawda mówiąc, bardziej się spodziewałem torped od tego tutaj niszczyciela, a to były najprawdopodobniej torpedy od tego krążownika, który już tam wyparował. Jeszcze zdążył gdzieś tam jakieś torpedki wypuścić. I to jest też oczywiście kolejny argument na czwartym tierze, żeby brać dodatkowe hapeki dla niszczyciela, żeby właśnie takie przypadkowe torpedowanko przeżyć. To pomaga niewątpliwie też w sytuacjach, kiedy walczymy z kimś, mamy więcej hapeków. To jest dla niszczyciela olbrzymia, olbrzymia przewaga. Jeśli my posiadamy ten perk, a przeciwnik nie, no to mamy kilka salw. Możemy przetrwać kilka salw więcej niż przeciwnik. Dobra, lecimy dalej. No a tutaj może jeszcze zrobimy walkę do końca. To jest ta sama bitwa, no ale tu się jeszcze dużo działo i tu była naprawdę taka walka do końca dosyć, dosyć konkretna. Przeciwnicy też niczego sobie, jest chrabąszcz z dodatkowymi HP-kami, 26 500, no wygląda to grubo. Trzeba zmielić. Trzeba zmielić. Na szczęście na takiej bliskiej odległości no, mielimy go dosyć, dosyć miło i przyjemnie. A jak widzicie, mam znowu zepsuty silnik. Rany, rany. I co to będzie? I co to będzie? Może być strasznie. Pamiętajcie również, że można, jeśli nie chcecie grać z perkiem na naprawę silniczka, to znaczy na taką prowizorkę, to można oczywiście na jedynce wziąć sobie przyspieszenie grupy, lepszą tą R-kę. No i wtedy mamy ten czas dosyć, dosyć krótki. Oczywiście, no jak mamy pecha, to by się przydało gdzieś tam cofkę włączyć. Ale tutaj, o proszę bardzo, sonarek działa. Więc wykrycia co chwila, co chwila nam tutaj są fundowane. Tego nie ma lekko. Najlepiej jest wyłączyć sonar. Wyłączyć można na dwa sposoby. Albo poczekać, aż po prostu minie jego czas. No, zazwyczaj jest on dosyć długi, bo tam 2 minuty, coś takiego może być przez tyle pikać sobie. Więc prościej jest zniszczyć samo urządzenie. <laughs> Razem z okrętem, tak jest optymalnie. I wtedy mamy spokój, tak jak na załączonym obrazku, nic nam tutaj nie pika, nic nas nie pokazuje. Spokój, cisza, możemy sobie się skoncentrować na ostrzale przeciwnika, a nie na jakichś tutaj pikadłach.
No i znowu sobie ciśniemy. Jak widzicie, tutaj pancerniki się absolutnie nie czaiły. Idą ostro. Naprawdę twardo tutaj szły. Ten Iowa jeszcze, zobaczcie, kurczę, jakby wiedział, że już wypuszczam torpedy. Te drugie jeszcze takie szły właśnie, jakby miał zawrócić, ale no tutaj idealnie, wspaniałe wyczucie. Aż dziw, że tak tutaj nosa miał, że mogę torpedować i zupełnie zmienił tutaj miejsce, w jakim chciał być, a w jakim się znalazł, co oczywiście ocaliło jego okręt. No, Montana złowił jedną torpedkę gratis. No, tutaj pokazał burta Iowa, więc też mu to za bardzo nie pomogło. Ale w ogólnym rozrachunku, tak jak na to sobie teraz spoglądam, o wiele bardziej by było opłacalne poczekać z tymi torpedami. Pośpieszyłem się, nie da się ukryć. I jeszcze tam ktoś dostał torpedkę. Bardzo dobrze. Proszę się częstować. No tutaj, tak jak mówię, bitwa do końca. Już stałem i strzelałem, stwierdziłem, że trudno, no rozwalą mnie, nie ma sensu tutaj w ogóle gdzieś uciekać. Może nie zwrócił uwagi. <laughs> Montana, ale zwrócił. Bo tutaj mógł się zainteresować innymi okrętami, jak widzicie, no płyną też inne jednostki. Tutaj chyba no te się ku sobie mają. Chyba będą jakieś tutaj objęcia. No były, ładnie się objęli. I razem pod wodę. Można i tak. Dobra, lecimy dalej. Dobra, jako że Gearinga jeszcze w tym odcinku nie pokazywałem, to może teraz ten niszczyciel w roli głównej. Tutaj takie starcie Gearing versus Gearing, więc szanse równe, żeby nie było. 1 na 1. No i zobaczymy, co się będzie działo. Kto zgadnie? Kto zgadnie, bo na pewno nikt nie wie, jak to będzie wyglądać. A tutaj, jak widzicie, ogólnie niszczycieli rzuciło konkretnie. Jest spory urodzaj. No i mamy kogoś chyba z jakiegoś klanu. Klanu nie znam. Jeśli polski, to przepraszam. Można napisać do mnie, jeśli to polski klan, to chętnie, chętnie przedstawię. To czaiłem się na niego. No już jak go widziałem, że tutaj płynie, to nie odpuszczam. Jeśli jestem na całych HP-kach, to taka walka na pewno jest emocjonująca i trzeba do niej przystąpić. I mamy jego mościa, pierwsza salwka, pierwsze torpedki, drugie torpedki na zwalnianie i możemy dalej strzelać. Znowu mi silnik padł, niesamowite, kurczę, jak ja będę dalej grał?
Nie wiem. Nie wiem, ale torpedki... O panie. Mój medal jest? Jest. No to bitwa się dobrze zaczęła. Bitwa się dobrze zaczęła, tylko pytanie, czy przeżyje? Czy przeżyje, czy nie przeżyje? To jeszcze Fletcher chciał mi zablokować drogę, żebym zginął od torped. Nie, żartuję. Ładnie zwolnił, przepuścił mnie wszystko cacy. No i takie oto otwarcie, a zarazem zamknięcie tego odcinka, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Kolejny za jakiś czas. Tak naprawdę mógłbym go zrobić od ręki, bo tyle tego jest ostatnio, że no, mam z czego tutaj te odcinki montować, ale myślę, że od nadmiaru głowa boli, więc na spokojnie. Następny odcinek o czymś innym. A ja się z wami już żegnam serdecznie i życzę jak zawsze udanych bitew i miłej zabawy. Trzymajcie się, hej!